Witaj. Znajdź dla siebie komfortowe i bezpieczne miejsce. Połóż się lub usiądź wygodnie. Najlepiej tak, żeby żadne mięśnie nie były napięte. Użyj słuchawek do tej medytacji. Ta medytacja zmieni Twoje życie. Pomoże Ci podnieść Twoją domyślną wibrację na zawsze. Zejdziemy głęboko do Twojej podświadomości, gdzie Ty sam, mocą, którą masz w sobie, zmienisz wszystko. Praktykowanie tej medytacji przez przynajmniej dwadzieścia jeden dni zmieni Twoje życie, a jej pierwsze efekty poczujesz już dzisiaj. Oddychaj swobodnie, zrelaksuj się. Ten czas jest dla Ciebie. Ustal intencję, że ta medytacja pomoże Ci podnieść Twoją wibrację na poziom, którego nie czułeś nigdy wcześniej. Twoje życie zmieni się. Teraz słyszysz kojący szum morza. Skup się tylko na nim przez chwilę. Wdech i wydech. Oddychaj swobodnie, swoim własnym tempem. Skup się na tym, co słyszysz. Zanim zaczniemy Twoją przemianę, najpierw pozbędziemy się niepotrzebnego balastu do tej podróży. Wyobraź sobie skrzynię, jaką tylko chcesz. Nie jest ważne, czy ją widzisz, słyszysz, czujesz. Każdego wyobraźnia działa inaczej.
Teraz otwórz skrzynię. Wiesz, że w środku jest pusta. Teraz włożysz do środka wszystkie swoje troski, problemy i zmartwienia w postaci symboli. Jeśli na przykład martwisz się swoją sytuacją finansową, włóż tam portfel. Jeśli sytuacją z partnerem, włóż coś, co ci się z nim kojarzy. Włóż wszystkie swoje troski, problemy i zmartwienia do skrzyni. Nie chcemy, żeby cię rozpraszały. Nie będziesz ich teraz potrzebować. Zrób to teraz. Gdy wszystkie twoje troski, problemy i zmartwienia są w środku, zamknij pokrywę skrzyni i odwróć się od niej. Dobrze. Teraz weź głęboki wdech nosem. Następnie wypuść powietrze ustami, całym sobą, aż poczujesz wibrację w gardle i w swoim ciele. Oddychaj w ten sposób, dopóki nie powiem inaczej.
Gdy wciągasz powietrze, poczuj, jak energia z całego Twojego ciała płynie aż do głowy, w której wiruje ta świeża energia. Następnie wypuść powietrze wraz ze starą, zużytą energią z Twojego ciała. Poczuj, jak energia płynie z Twoich nóg i rąk, po kręgosłupie do głowy, gdzie w środku wiruje i oddziela zużytą energię, którą wypuszczasz z siebie wraz z powietrzem. Kontynuuj ten proces. Czuj energię płynącą z każdego zakątka Twojego ciała aż do głowy. Poczuj w głowie powiew świeżej energii. Następnie wypuść ustami starą, zużytą energię. Wdech i wydech. Dobrze. Teraz oddychaj swobodnie. Zrelaksuj się. Ciesz się nową, świeżą energią zgromadzoną w Twojej głowie. Doświadczaj teraz tego uczucia. Eksploruj je. Zaraz do Ciebie wrócę, a Ty oddychaj swobodnie, z głową pełną świeżej energii.
Teraz wyobraź sobie przed sobą kulę niebieskiego światła. Skup się na niej. Poczuj, jak delikatnie ona dotyka Twojego czoła, które od razu zaczyna się rozluźniać. Kula schodzi niżej, w okolice Twoich oczu i relaksuje Twoje mięśnie na twarzy. Następnie kula przechodzi na Twoje policzki i czujesz, jak od razu schodzi z nich jakiekolwiek napięcie. Następnie dotyka Twoją żuchwę i ta się rozluźnia. Teraz cała Twoja twarz jest rozluźniona i zrelaksowana. Wciągnij powietrze, poczuj, jak wciągasz cały ten relaks, rozluźnienie do głowy. Wdech i wydech. Teraz kula schodzi niżej, dotyka Twojej lewej nogi i cała Twoja lewa noga relaksuje się. Kula przechodzi na prawą nogę i czujesz, jak wszelkie napięcie opuszcza Twoją prawą nogę. Kula unosi się do Twojego brzucha. Czujesz, jak wszelki ból czy ucisk w nim wylatują z Ciebie wraz z oddechem. Wdech i wydech.
Kula przechodzi na Twoją lewą rękę, która rozluźnia się całkowicie. Przechodzi do prawej ręki, która również się relaksuje. Kula dotyka Twoich pleców i czujesz, jak wszelkie spięcia opuszczają Cię. Wdech i wydech. Teraz jesteś całkowicie zrelaksowany. Twoje ciało jest rozluźnione. Teraz wprowadzę Cię w stan głębokiej medytacji, gdzie Twój umysł jest czujny, a ciało zrelaksowane śpi. W tym stanie możesz łatwiej dotrzeć do swojej podświadomości. W tym stanie możemy zmienić Twoje życie. Teraz policzę do dziesięciu. Na dziesięć Twoje ciało fizyczne będzie pogrążone we śnie, podczas gdy Twój świadomy umysł będzie obudzony i czujny. Jeden, dwa, trzy, cztery. Na dziesięć Twoje ciało fizyczne będzie pogrążone we śnie, podczas gdy Twój świadomy umysł będzie obudzony. Pięć, sześć, siedem. Twoje ciało fizyczne będzie pogrążone we śnie, podczas gdy Twój świadomy umysł będzie obudzony. Osiem, dziewięć, Dziesięć, dziesięć, dziesięć. Wyobraź sobie, że jesteś w swoim bezpiecznym miejscu, gdzie zawsze przychodzisz i będziesz przychodzić, by wykonać swoją wewnętrzną pracę, pracę nad sobą. Może to być miejsce znane lub wymyślone przez ciebie. Jest to twoje miejsce, do którego możesz się udać zawsze, aby stać się świadomym nieświadomości. Teraz, będąc w tym miejscu, zwróć uwagę na rzeczy tam się znajdujące. Te rzeczy obrazują ciebie. Wyobraź sobie, że widzisz te rzeczy coraz jaśniej i wyraźniej. Zaczynasz słyszeć dźwięki. Dźwięki stają się coraz głośniejsze. Czujesz zapach tego miejsca. Czujesz się tutaj zrelaksowany i bezpieczny. Teraz odwróć się. Za tobą są trzy schody w dół, a na dole są drzwi. Czujesz, że za nimi czeka na ciebie coś nowego. Teraz zejdziesz po tych schodach, a ja policzę do trzech, a ty poczujesz, jak twoje ciało rozluźnia się jeszcze bardziej, a twój umysł stanie się jeszcze bardziej świadomy. Teraz policzę do trzech i na trzy otworzysz drzwi. Twoje ciało rozluźni się jeszcze bardziej, a twój umysł stanie się jeszcze bardziej świadomy. Jeden, Dwa, trzy. Wchodzisz do pokoju. W środku są dwa okna. Podchodzisz do lewego okna opisanego Twoja stara wibracja i widzisz siebie, swoje życie codzienne. Twoja stara wibracja, czyli kombinacja tego, jak myślisz, czujesz i postępujesz. Wiesz, że twoja stara wibracja była wytworzona na autopilocie. To nie jest to, kim jesteś. Teraz możesz podjąć decyzję świadomie, że od tego momentu to nie jesteś ty. To była stara wersja ciebie, działająca na autopilocie. Te rzeczy, które ciągle czułeś i robiłeś, to była stara wersja ciebie. Nagle widzisz, że kolory za oknem robią się czarno-białe, blekną. Pojawia się dystans i oddala się od ciebie obraz starej wersji ciebie. Oddala się jak postać w filmie. Teraz spoglądasz w prawe okno i widzisz, słyszysz i czujesz nową wersję siebie w swojej nowej, podwyższonej wibracji. Widzisz siebie w swojej prawdziwej wibracji. Widzisz to, kim naprawdę jesteś. Widzisz swoje życie. Widzisz, jak się zachowujesz. Jak ludzie reagują na twoją wibrację. Jakie emocje konsekwentnie czujesz. Teraz twoje wyższe ja ma pytanie do ciebie. Czy chcesz, żeby ta energia wyższej wibracji, ta prawdziwa wibracja stała się twoją naturalną, główną wibracją?
Twoje wyższe ja pokazuje ci fotel i mówi, że jeśli usiądziesz na nim, ta wibracja będzie na zawsze twoja. Będziesz czuł więcej miłości, więcej szczęścia, więcej wdzięczności i radości. Więcej wdzięczności i radości. Twoje serce zauważy, że masz w nim więcej miłości do innych ludzi. W naturalny sposób poczujesz, że to jest to, kim jesteś. Fotel zacznie pulsować tą wibracją przez całe twoje ciało i każda komórka twojego ciała zacznie wibrować i rezonować z tą wersją ciebie. Teraz podchodzisz do fotela i siadasz na nim. Twoje wyższe ja pokazuje ci, że na ramieniu fotela jest przełącznik z liczbami od jednego do dziesięciu. Teraz połóż rękę na przełączniku i zauważ, że fotel zaczyna delikatnie wibrować energią. Czujesz coraz więcej energii i czujesz, jak wibracja w twoim sercu podnosi się. Z każdym przełączeniem będziesz czuł coraz więcej i więcej energii. I gdy osiągnie poziom dziesiąty, ta wibracja stanie się twoją prawdziwą, naturalną, domyślną wibracją, a ty staniesz się nową osobą. Teraz przełącz z jedynki na dwa. Czujesz, jak ta energia wewnątrz twojego serca zaczyna wzrastać. Trzy. Energia zaczyna płynąć przez ciebie. Cztery. To uczucie podwaja się. Czujesz tą energię w sobie. Pięć.
Coraz więcej i więcej płynie jej. Sześć. Przez twoje ciało. Siedem. I czujesz, że od tego momentu zmieni się. Osiem. Twoje życie, a ty zawsze będziesz czuć. Dziewięć. Ten poziom wibracji. Dziesięć. Czujesz, jak przepływa energia przez twoje ciało, a ty od tego momentu wiesz, że to jest to, kim naprawdę jesteś. Uśmiechnij się. Czuj przepływ energii przez swoje ciało, wiedząc, że to jest twoja nowa, główna wibracja. Zaczniesz zauważać, że ludzie od tego momentu będą reagować na ciebie inaczej, że będziesz miał inny blask w swoich oczach. Ludzie będą cię pytać, czemu jesteś taki szczęśliwy? Zauważ, jakie to uczucie jest dla ciebie naturalne, bo to jest to, kim jesteś. Twoje wyższe ja mówi do ciebie, że wykonałeś naprawdę dobrą pracę. Wykonałeś ogromną pracę wewnętrzną i twoje wyższe ja jest dumne z ciebie. Twoje wyższe ja gratuluje ci twojej zmiany. Teraz poprowadzi cię z powrotem do twojego ciała. Ja będę liczył od dziesięciu do jednego i gdy dojdziemy do jednego, będziesz czuł pasję, miłość i wysoką wibrację i będziesz wiedział, że właśnie zmieniłeś się w potężny sposób. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. Czujesz, jak zmysły wracają do twojego ciała. Sześć, pięć. Świadomość wraca do twoich palców i rąk. Świadomość wraca do twoich palców u rąk i stóp. Cztery, trzy, dwa, jeden. Otwórz oczy, wiedząc, że wykonałeś najpotężniejszą zmianę w swoim życiu. Od tego momentu, idąc dalej, życie już nigdy nie będzie takie same. Gratuluję Ci i witam nowego, najlepszego Ciebie. Miłego dnia i życia.